Melduję posłusznie, że wstałem na ostatni wschód słońca mój w Kanadzie. No, szałowy to, to nie za bardzo jest wschód. A, no trudno, na chwilkę się tak niebo troszeczkę, jak widzieliście, zapaliło, ale to w sumie tyle, jest mega dużo chmur, słońce gdzieś tam w ogóle za górami, więc no, mm, trochę mission failed, no ale bardzo ładne to jeziorko, ładnie to tak odbija e, te górki, jak wiele w sumie tutaj w Kanadzie, ale te są właśnie Edith i Annette. Całkiem, całkiem przystojne. No ale chyba wschód to marzeń moich nie jest. Ten nad Lake Louise musi wystarczyć jako taki highlight wschodowy. No i dobrze, lepiej mieć jeden niż żadnego. Teraz chyba jadę po prostu jakieś śniadanie załadować i dalej w drogę, bo dzisiaj z przystankami oczywiście muszę się dostać aż do Calgary i oddać autko, bo to jest mój ostatni dzień w Kanadzie. No, wschód był taki sobie, ale jadę do, nad kolejne jeziorko, tym razem nazywa się Mali, chyba Malini, Maligne się pisze, czyli pewnie z jakiegoś francuskiego to będzie Malini. I niespodzianka mała, jelonki przebiegły drogę, także jakieś tam spotkanko z naturą poranne się udało, więc super. No, a nad jeziorko mam jeszcze czterdzieści minut, tutaj właśnie taką boczną drogą i właśnie trzeba będzie uważać chyba na zwierzątka, bo jest dopiero tak, no słońce jeszcze za górami, gdzieś tam wschodzi dopiero, więc myślę, że mogą być zwierzątka tutaj, więc trzeba uważać. To teraz skupiam się na drodze i do zobaczenia nad jeziorkiem Malini. Kurde, ale krajobraz, zobaczcie. Z tych pięknych choinek, zielonych lasów, tu jest takie pogorzelisko. Dlatego też niektóre tutaj w okolicy miejsca są nadal zamknięte, bo cały czas jeszcze skutki tych pożarów. Z tego co wyczytałem, to był też w zeszłym roku, dwa lata temu też był, czyli ten, ten, ten teren jest po prostu bardzo taki pożaro, no, że tu się dużo tego dzieje, niestety. U, po drodze na Lake Maligne taki piękny widoczek. Lake Medicine się nazywa. Wow.
Jesteśmy nad Lake, Lake Maligne i tu są takie rejsy łódeczkami. Podobno trzeba mieć rezerwację, ale widzę, że ludzi jest na lekarstwo, więc może by nam się udało na taki stateczek wsiąść. Byłoby to bardzo przyjemne, bo jest tu też szlak, ale szczerze jestem mega padnięty, więc trochę bym wolał na przykład takie coś zrobić, taki rejsik, jakby się dało. No ale zaraz się przekonamy, co można zrobić. sto sześćdziesiąt dwa dolce za półtorej godzinny rejsik po jeziorze. Chyba podziękuję. Masakra. No ale piękna okolica, więc sobie tu chwilkę pewnie poprzebywam i no i zdjęcia widzę. Uuu, jakie poranne światło jeszcze. Ładnie. No dobra, to z rejsik sobie odpuścimy. Wydamy to na jakieś dobre jedzonko. Wiem, że to wszyscy łącznie ze mną wolą oglądać. No, a tymczasem popodziwiamy kilka widoczków z Lake Maligne. Piękne jeziorko, ale no, tak jak mówiłem, rejs raczej sobie daruję ze względów A. Ceny, trochę kosmiczna, B. Ze względu na czas, bo to by mnie cofnęło dwie i pół godziny. Godzinę musiałem czekać na najbliższy wolny slot i półtorej godziny rejsu, a mam jeszcze strasznie dużo kilometrów do pokonania dzisiaj. Także no, rejs odpuszczamy, jedziemy dalej. E, cel kolejny Jasper. I mam nadzieję zjeść tam jakieś porządne śniadanie w sumie, bo coś tam zjadłem, ale nie jestem przekonany. No i gdzieś chyba w ogóle sobie odsapnę, bo no z tego niewyspania i zmęczenia, tego ganiania, jak się domyślacie, no trochę się we mnie odzywa zmęczenie, a jak mówię, długa droga przede mną, więc może gdzieś na jakąś drzemkę stanę albo coś takiego. Zobaczymy. No, ale na razie pogoda strasznie kręci, raz pada, raz świeci słońce. No ma to swój urok, ale no jakby też wpływa na nastroje. No nic, lecimy dalej.
Trzeba zatankować porządne śniadanko. Jestem w takim typowym północnoamerykańskim dinerze i czekam na naleśniki na słodko z bekonem. No a jakże. I do tego kawka z nieograniczoną dolewką. Tego potrzebujemy właśnie. No i są wariaty wspaniałe. Bekon, masło i naleśniczki. To powinno dać radę. No, znowu nastąpił delikatny wystrzał po tych wszystkich węglowodanach i kawie, ale to dobrze, bo przede mną ponad cztery godziny jazdy. Już z powrotem niestety żegnam powoli Parki Narodowe Kanady, Banff i Jasper i ruszam w dalszą drogę. Natomiast jeszcze po drodze kilka przystanków, żeby też wiadomo, nie usnąć za kółkiem. E, I jeden, do jednego z nich już się zbliżam. I będzie to miejsce, w którym obiecano mi, że zobaczę kozy. Czy faktycznie? Sprawdźmy. Pierwsze prognozy niestety wskazują, że zostałem okłamany. Państwo na parkingu zagadałem, czy widzieli jakieś kozy. Powiedzieli, że nope. Także może mi się poszczęści z moim wariatem, teleobiektywem. No ale nadzieja umiera ostatnia. Ale też matką wiadomo kogo. O, o, na szczęście daleko nie jest. Już jesteśmy w zasadzie. I podobno lodowiec widać. To zawsze nagroda pocieszenia. No brzydko nie jest. Fajny punkt widokowy. Delta rzeki. Nie wiem której. Bow pewnie. Ale żadnej kozy. Oszukano mnie! Ostatnie spojrzenie na Park Narodowy Banff. Ja już zmierzam do Calgary, a stamtąd w dalszą drogę. Tak jak już chyba wspominałem ze dwa razy. No, ale po prostu przyszedł czas pożegnań i z tym krajem, i z tą serią vlogów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wiadomo, co by było fajnie, jakbyście robili. Ups. O. Psz. O. No, ja tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia u sąsiada Kanady już za tydzień. Trzymajcie się, do zobaczenia.